Mamy bardzo dużo klinik do wyboru tutaj, profesjonalnych klinik, blisko naszej lokalizacji, do których możemy zabrać te psy. Teraz trzeba wybrać tą najlepszą. Czekamy na numer do sieci klinik. Yes, I'm ready.
0111.
0111 08. Hello, hi, is this the Maadi branch of the American Veterinary Clinic? Hi, is it possible to bring two dogs to you today? 8, 9 p.m. Okay, do you have ultrasonograph and X-ray? Pojedziemy teraz z tym pieskiem z okiem do weterynarza.
Dobra.
Zostawimy go tam, wy tam zostaniecie.
Okej.
Będziecie robić relacje, być z nim na badaniu, tak?
Dobrze.
A my z Andrzejem wrócimy tutaj, albo z Albą ja wrócę i weźmiemy tego z zębem, bo ten z zębem jest agresywny.
Dobrze. I zrobisz tutaj.
Cena za, że tak powiem, wejście z psem do weterynarza i zbadanie od 250 do 300, 350 funtów egipskich od psa. A to będzie jakieś 10 dolarów.
Właśnie w tym momencie zabieramy pierwszego psa. Oto właśnie tego pięknego pieska, który ma problem z okiem. Moi drodzy, oko jest do usunięcia niestety. Więc to jest pierwszy pies, który dzisiaj ląduje u weterynarza.
Grzeczny pies. Czuję, że chcemy mu pomóc.
Zobaczcie, takie oko jest, on, no jest, nie, on po prostu, no, nie potrafię sobie wyobrazić, co on czuje, jaki dyskomfort, dlatego to oko mu usuniemy, zaszyjemy, spędzi parę dni tutaj w klinice i nie będzie widział, ale i tak nie widzi, no bo jak można widzieć przez takie oko?
Maybe she's 3 years, more or less.
Myślę, że ma 3 lata.
She's young
Jest młoda. I piękna.
and beautiful.
Tu jest tyle kurzu po prostu wszędzie, że ja po prostu wysiadam, chcę coś nagrać. Robimy akcję i po prostu wszystko mi leci do oczu. Prawie mi, tak mnie zaczęło piec oko, że to jest masakra. Bo latamy na lewo, na prawo, jeździmy tu, tam, robimy to i po prostu masakra, po prostu to jest syf taki, że to szok. Andrzej, okej, z moim okiem? Nie ma jakiegoś zaczerwienienia? Bo normalnie jakbym jakimś żelazem dostał w oko.
That's why I want her.
Yeah, but you tell me, please stop the car. I thought that you were saying to the dog, stop, stop.
Jak nie urok, to psina zwymiotowała. Widać, że nie jest przyzwyczajona do jazdy samochodem, choć jest bardzo dzielna i bardzo spokojna. Ufa nam. Sprawia wrażenie, jakby znała nas od wielu lat.
Ale będzie dobrze, będzie dobrze. Po operacji już będzie dobrze. Wrócisz tutaj, wszystko będzie ok.
Niestety tutaj szyby działają tylko z lewej strony, więc jest dosyć gorąco. Ale mamy w pełni otwarte i za 40 minut będziemy u weterynarza. Good dog. A ona jest taka młoda, proszę zobaczyć na jej ząbki. I dlatego właśnie pomagamy jej, usuniemy jej to oko i przynajmniej nie będzie czuła takiego dyskomfortu, bo wiemy, że psy przyzwyczajają się nawet do dużego bólu bardzo szybko. No ale po co jej ten ból?
Dojechaliśmy. Niełatwe przejście przez ulicę, bo tu pieszy nie ma pierwszeństwa i jesteśmy. Choć za chwilę spotka nas niemiła niespodzianka.
For this eye?
Hello?
Where does it say? Okay, you say. That's good. But we need to take pictures of the dog. We are raising money to save this dog.
Can I photo? No?
But if we don't show your face, only your hand.
To raczej mała dziupla, a nie klinika, jakiej oczekiwaliśmy.
No, mówi, że nie można robić zdjęć, bo to jest, takie są zasady, nie można zdjęć. I tyle.
A ta amerykańska klinika?
No już patrzę. No jest tutaj. Jesteśmy dosyć blisko.
Jedziemy dalej.
Jedziemy. Guys, 27 minutes.
No niestety, nie jesteśmy w stanie udokumentować naszej pomocy. No to nie możemy tutaj zostać. Idziemy do kolejnego weterynarza.
Jedziemy w kolejne wytypowane miejsce, bliżej centrum Kairu.
Jesteśmy właśnie teraz w klinice. Udało nam się znaleźć odpowiednią klinikę do tego, aby pies otrzymał odpowiednią opiekę, a my moglibyśmy udokumentować całą pomoc. Także zobaczcie sami, jak to wygląda. Teraz właśnie przygotowujemy już psa, żeby po prostu go dać na stół, zbadać go, podać mu szczepionkę i będziemy potem wiedzieli dalej, co z przyszłą operacją. Przed wami jest tutaj pierwszy pies, to jest ona ma około 2 lat.
See from this cornea, okay, corneal.
Na razie trwają badania i trwa diagnoza tego wszystkiego, ale jak widzicie, no to oko wygląda koszmarnie. Jest to pierwszy pies, który został tutaj przewieziony do weterynarza. Zaraz będziemy wam dawali kolejne update'y z kolejnymi bardzo potrzebującymi psami.
Jeszcze chwila i będzie diagnoza.
Its general condition is very good.
Yes.
I give it the rabies and 1 week I
Jej ogólny stan jest bardzo dobry. Podałam szczepionkę przeciwko wściekliźnie i spróbuję ją wyleczyć.
try to treat it.
Yes.
Or I treat it because when I make the operation it's not bleeding and
Podałam lekarstwa, ponieważ kiedy wykonuję operację, nie krwawi i zmniejsza się stan zapalny oraz infekcje.
Mhm.
okay, and reduce the inflammation and infection with it.
Alba, what do you think?
Okej?
Okay.
Okej.
Under any condition we wait 4 days, 5 days, the end of the week, the next week,
Tak czy inaczej, czekamy 4 dni, 5 dni, do końca tygodnia lub początku następnego.
Okay.
it is the end of the week,
Środa lub czwartek w przyszłym tygodniu, jak dzisiaj.
For the...
Wednesday or Thursday as
Mhm.
today.
Wykonam operację lub będę kontynuować leczenie, jeżeli nastąpi poprawa.
Make the operation or the treat, make some change and complete the treat.
Okej?
Okay?
Alba, what do you think?
To ma sens.
Makes sense.
Ma sens. Czekamy, ponieważ teraz jest stan zapalny.
You know?
Wiesz, tak, wiem.
Yes, I know.
Nie mogę wykonać też żadnej operacji, zanim nie zadziała zastrzyk przeciw wściekliźnie.
I can't make the operation before they take the rabies.
I know, I know.
Wiem, wiem.
You know, it's the epidemic disease in Egypt, the rabies, epidemic disease.
Wiesz, wścieklizna to choroba epidemiczna. Mimo że nie daje żadnych oznak, wścieklizna jest w inkubacji i jest groźna.
Maybe we have no signs and the rabies in incubation period out.
I myślę, że mnie rozumiesz.
You understand?
Yes, Alba, you heard that?
For myself and save my sister
To dla mnie i bezpieczeństwa mojej siostry i mojego taty.
Okej. No to w takim razie, jeżeli tak to wygląda, no to co jest grane?
To jest doktor Ahmad, który wcześniej diagnozował inne psy, które już poznaliście i które są już albo w Polsce. No niestety nie chcę się połączyć.
Nie chcę się połączyć.
No nie wiem, co o tym myśleć. Bardzo chciałbym się dowiedzieć, jaka jest diagnoza dotycząca psa z wcześniejszą wywaloną gałką oczną, natomiast z tego co wiemy, już jest lepiej i może ta gałka oczna nie zostanie usunięta.
and they give it the oral syrup for
Podawać jej doustny syrop na obrzęk i różne inne rzeczy.
3 times daily.
edema and Most 3 years.
Wygląda na to, że ma 3 lata. 3 lata.
3.
Ale to wiemy też od naszej Alby, która jest już technikiem weterynarii i dalej studiuje.
It's Liberator or mix from Baladi and Liberator.
To jest lekarstwo. Mieszanka Baladi i Liberator.
3, 2 drops in infected eye, 3 times daily, 4 times.
3 dwie krople do zainfekowanych oczu, 3 razy dziennie.
Megalis syrup, 3 centi oral before food.
4 razy dziennie megalit, syrop, 3 szoty doustnie
Okay.
On the empty stomach.
przed jedzeniem podawane na pusty żołądek.
Okay, madam, can you write this as well in Arabic, please?
Dobrze, proszę pani. A czy może pani napisać to również po arabsku?
Yes. Yes, because the people who run the shelter generally they don't speak properly.
Proszę. Ponieważ ludzie, którzy są w schronisku, nie mówią po angielsku.
We'll take this as well to make a picture and to have sure, but as well the Arabic version of this paper would be the perfect.
Wezmę to i zrobię jeszcze zdjęcie, by mieć zawsze pewność, że wszystko jest podawane dobrze.
Mamy problem, bo żaden pies, który jest u Hody, nie jest zaszczepiony przeciwko wściekliźnie, czyli żadne operacje w ogóle nie wchodzą w grę. Bo ten ziomek, którego Hoda używa, to niby tak na człowieka przyjeżdża, da jakieś tabletki, pogłaszcze, może jakiś szampon na skórę, ale żadna poważna operacja nie może być wykonana w stosunku do żadnego psa, bo żaden, właśnie mi pies mówiła, żaden pies nie jest zaszczepiony przeciwko wściekliźnie, żaden. W końcu, proszę Państwa, trafiliśmy na klinikę,
Check the sick dogs. Can you go there to check the dogs?
Until me what okay.
która jest czysta, ma podzielone pokoje na pokój operacyjny, na klinikę, na recepcję, jest sterylna, jest umyta i nie jest to po prostu taki pokoik od razu z ulicy, jak się wchodzi i już jest doktor i wszystkie zarazki wchodzą.
هو عادل فين؟ ثانية واحدة. I will tell the assistant to go to take lunch.
Nie, tutaj jest bardzo czysto, jesteśmy bardzo zadowoleni. Jutro będziemy szczepić
The doctor, the assistant of the veterinary.
jak najwięcej psów się da, a przede wszystkim te psy, które się nie dają złapać, je zaszczepimy, bo one muszą iść pierwsze do operacji. Dzięki.
Bo okazało się, że psy, które nie są zaszczepione, nie mogą być operowane.
عادل عادل، الناس جالك عايزين يشوفوا عشان حاجات طعموه حاجات زي فين.
No tak. Pani weterynarka tutaj, pani doktor, prowadzi tą praktykę od 35 lat i odmawia operowania jakiegokolwiek psa, który nie jest zaszczepiony albo nie ma dowodu szczepienia, ze względu na jej bezpieczeństwo i jej pracowników.
طب خلص يا عادل، خلص عشان عايزين، هم عايزين يشوفوا Hi.
Maybe we can leave money here.
O ja. Bye bye.
Bye, thank you so much.
Właśnie poznaliśmy super panią doktor Taghrid Afifi, która od 35 lat prowadzi tą piękną praktykę tutaj na wschodniej stronie Nilu w Kairze. Jest o wiele lepsza niż inni lekarze, to już wiemy, ponieważ Ta klinika wygląda na bardziej sterylną, bardziej rozbudowaną, bardziej zaawansowaną. To już są polskie, to już są europejskie warunki.
I przede wszystkim robi to z sercem.
Tak.
A tego nam potrzeba.
Jest to klinika, która współpracuje z amerykańskim Uniwersytetem Weterynaryjnym w Kairze i stamtąd bierze swoich asystentów oraz doktorów na staż. Także jesteśmy w pełni przekonani, że doktor Tafifi zajmie się Blaki oraz innymi psami skrupulatnie i rzetelnie.
Zasłużyliśmy już dzisiaj na odpoczynek i wracamy do Gizy, by przygotować się na kolejny dzień.
Ej, w ogóle wiesz, że właśnie ta pani doktor, którą dzisiaj poznaliśmy, pisała do mnie, żeby przełożyć?
Co przyłożyć?
Żeby przełożyć szczepienia. Patrz.
Nie no, co to? No musi być jutro.
No napisałem jej właśnie, że hey please, better tomorrow even later. We are like coming to Egypt and going back, so it's hard for us on Monday.
No. I co?
No ona się zgodziła.
Tak? Czyli będzie jutro.
No, ale będzie, będzie. I napisałem, że zrobimy wielkie rzeczy dla tych, i ważne i wielkie rzeczy dla tych psów.
Cool. No.
No napisała, że appreciate your efforts. Czyli, że napisałem jej, że jeszcze 15 rabies vaccine i 6 biopsji swabsów, nie?
Dobra, dobra.
Czyli żeby pobrać wszystko.
Okej.
Dobra. Sorry, że tak w telefonie cały czas, ale po prostu próbuję to dogadać i teraz dostałem właśnie informację, że asystent przyjedzie o 3 po południu. O 3 po południu byliśmy umówieni na 11. Przenosimy skały, góry, żeby zdążyć zawsze na czas, żeby zrobić wszystko w czasie, ale ze spokojnym tempem w krajach arabskich. The assistant will come about 3 p.m., czyli za 3,5 godziny, moi drodzy. 3,5 godziny to jest w tych krajach z naszym ograniczonym czasem to jest naprawdę taka strata czasu, że ach, no ręce opadają, no ale musimy to zrobić i to zrobimy.
Jedźmy do apteki.
Jedźmy do apteki, tak jest. Tak jest, chodźmy do apteki. Zobacz, jak to w ogóle wygląda na lewo i prawo.
Mówi nam, że apteka jest tu.
No nie, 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 ja nawet tam kroku nie stawiam, bo to po prostu jest o pomstę, no nieba, po prostu naprawdę.
Gdzieś tam. Nie, ale tutaj nie będzie chyba tych leków. Musimy jechać bardziej do centrum Gizy.
Albo będą trzy na krzyż, nie?
Trudno sobie wyobrazić, że gdzieś w tej okolicy będzie apteka.
Wow.
No nic, szukamy.
Tu?
Nie, tam jedź, tam jedź, tam jedź.
No zawiedziemy.
Nie, jedź tam prosto, no gdzie tam chcesz jechać, co ty tam masz? 10 tysięcy.
Sam nie wierzę, jednak jest apteka.
Xoraxon, Cefotax. Później potrzebujemy Fusodin i Betadine na opatrzenie ran. A gazy, waciki, strzykawki przywieźliśmy z Polski.
Soraxon 1000, nie?
Gdyby nie telefon, byłby kolejny problem, bo jak tu dogadać się w aptece, gdzie nikt nie zna angielskiego, a już tym bardziej polskiego.
Okej. Okej, this 100 to jest 10 zł za dwie, czyli za 100 zł mamy 20. 20 mamy za 100 zł, a tych mamy, liczmy też 20, tak? Czyli za 200 zł mamy 20 tych, 20 tych. Za 200 zł mamy ile?
W sumie 40.
40. 100 dolarów to jest ile funtów? 500. Nie, 5000, tak? Powiedz mi, co to on ma na twarzy.
Tłumacz na arabski w telefonie jednak jest niezastąpiony.
Ile masz pudełek Cetofaksu?
Po arabsku nawet cyfry wyglądają dla nas jak dziwne haczyki. My walczymy w aptece, a Paweł walczy o tytuł mistrza w piłce nożnej na ulicy. A do tego aptekarz nie wygląda na dość bystrego chłopaka. I tak musimy poczekać, bo w aptece nie ma takiej ilości leków, jak potrzebujemy, ale mają je załatwić.
Okej? Ja? Okej.
Shakira Vira.
So.
Price one.
دي عشان ممكن.
Okej, price one.
This price one. This all.
Okej.
Aloha Spota. Aloha Shakira.
No, moi drodzy, mamy 43 pudełka Xoraxonu, 26 pudełek Cetofaksu, czyli bardzo dużo antybiotyków. Później mamy 8 zbiorczych już pudełek betadinu, mamy trochę fuzodinu, pełno waty. Także z tymi wszystkimi darami idziemy do schroniska leczyć te psy.
Niemożliwe, że aż tyle czasu nam to zabrało. Dochodzi godzina 15 i wracamy, bo do schroniska za chwilę ma przyjechać doktor, który jedzie podobno od ponad 3 godzin tuk-tukiem z Kairu.
Ile ma tych szczepionek?
15 musi mieć i 6 tych wymazów, bo tak jest umówione, tak są ceny dogadane i różnica z kliniki, którą odwiedziliśmy z Blaki, jest uwzględniona w tym wszystkim. Więc wszystko jest co do grosza uwzględnione tutaj. Hey, let's go, let's go. Please, please, let's go, we don't have time.
Robimy tak, będziemy przywozili każdego psa po kolei tutaj. Szczepionka na rabies vaccine, na wściekliznę i kolejny pies. 15 psów po kolei, jeden po drugim. Będziemy tu je przynosili.
على الكلب. Okay.
Okay, so, hey, listen.
صندوق.
We take the dogs, yeah? Here. One, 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 one.
Więcej światła.
More light, more light. Nie ma tej nawet zerówki na górze.
Okay.
Okej. Rabies vaccine for people. Jest okej, wszystko jest dobrze.
Okay.
Jest.
تطعيم.
Wszystkie rzeczy, które są w tej walizce oraz te leki są dzięki Wam zakupione. Dziękujemy, szanowni Państwo, za całą pomoc, którą mogliśmy tutaj przywieźć do tego schroniska. I zobaczcie sami, co my tutaj mamy. Zaczniemy od Przemek.
Od waty. To jest taka generalna po prostu wata do obmywania ran, obmywania oczu. Dodatkowo mamy 43, kupiliśmy boksy antybiotyku Xoraxon. Kupiliśmy 26 ampułek antybiotyku Cifotax. Oraz mamy tutaj betadinę i
Fusidin.
Fusidina. Tak. Tych też mamy troszeczkę. Także cały worek, proszę zobaczyć, jest leków i antybiotyków dla psów, które potrzebują najbardziej pomocy.
Hello?
A tutaj
Paweł from Centaurus Foundation here. Once again, yes, we need swab. Yes, we love swab.
mamy pieluchy dla psów, medium, large, mamy podkłady.
No, he has a swab. He has like 1, 2, 3, 4, 5 of them.
Tak, muszę to podkreślić. To wszystko, co w tej chwili jest na stole, przyleciało z nami w Przemka walizce z Polski. Aż dziwne, że żadna kontrola nie zainteresowała się tym, co w niej było. No to czekamy na pierwszego pacjenta. Oto i on. Za chwilę dostanie zastrzyk usypiający, bo jest trochę agresywny i do tego nie lubi lekarzy. To niesamowite, jak ten pies ma zdeformowane dziąsło. Zobaczymy, co doktor na to powie, bo naszym zdaniem temu psu na pewno nie jest łatwo z tym żyć i może trzeba by to dziąsło zoperować. Temperatura jest dobra. Pies nie ma gorączki, więc nadaje się i można zaszczepić go przeciwko wściekliźnie.
Oczywiście wszystkie psy, jakie będą zaszczepione, zostają odizolowane od całej reszty i będą miały swój osobny wybieg. Jak teraz widać, trafiliśmy naprawdę do bardzo dobrej kliniki, a doktor okazuje się być fachowcem w weterynarii z bardzo dużym doświadczeniem, o czym się jeszcze przekonacie w następnym odcinku. Mam wrażenie, że dokonujemy czegoś ważnego. Działamy na najwyższych obrotach, robiąc tu rzeczy nadzwyczajne. Warunki są bardzo trudne, ale się nie poddajemy. Z charyzmą i premedytacją dążymy, by wykonać jak najlepiej nasze zadanie. Odnajdujemy się w tym wszystkim i zależy nam, by czas, jaki mamy, wykorzystać na pomoc zwierzętom.
Come on, no, no.
No, you have to. They have to cut it. Look at this.
ألبا عايزة أترجم.
Ah, cut. Oh, ah, okay. Ah, okay. Cut. Oh.
Look. He's biting. It has to be because of the inflammation.
My God. My God.
Oh, sorry.
ألبا ألبا عايزة أترجم.
Uh-huh.
Czekaj, zobacz.
Powiedzcie na głos.
Ten pies, o co chodzi, czy on jest w takim stanie, czy on jest dalej tak żyć normalnie, już przetrwał kilka lat w takim stanie. Różnica jest tylko taka, że ze szczęką i może jeść, może pić. Radzi sobie z tym stanem jakoś, żyje tutaj wśród innych psów.
Cały czas jesteśmy na łączach i trwają konsultacje z kliniką i panią doktor Afifi. Przesyłamy zdjęcia i filmy do konsultacji. To dzieje się naprawdę. Gdy stąd wyjedziemy, ich los będzie tylko w rękach Hody i bardzo skromnej załogi schroniska. A to za mało. Bez nas to schronisko będzie jak getto i umieralnia. Bez naszej pomocy około 700 psów będzie skazane tylko na bycie, a nie życie. Bo to schronisko już nie daje rady. Sam to widząc czuję, że muszę pomóc. Bo bez nas za chwilę z tego wszystkiego nic nie pozostanie. Tu są tylko dwie drogi. Pomóc lub udawać, że nie ma problemu. Wybieramy zawsze tą pierwszą drogę i nigdy z niej nie zrezygnujemy. Mamy kolejnego pacjenta. Temperaturę ma w porządku, więc dostaje szczepionkę przeciwko wściekliźnie.
حددتش حد معين. هات يا سمير افرضي.
Okej, Next.
Następny proszę. Jest.
Oh la la, jest.
Ten ma z kolei jakiś niepokojący guz.
No.
No i blizny wojenne, jak naderwane ucho i pokieraszowany pysk. Wygląda mi na to, że wpychał nos w kocie sprawy. Choć jaka jest prawda, nikt nigdy się już nie dowie. Ten zawadiaka ma jednak temperaturę. Nie można go na razie zaszczepić, więc wraca do stada.
We were supposed to be at 11 a.m. in the morning, but then he postponed to 3 p.m. and then he came eventually at 4 p.m. and right now it's too late, it's dark.
لسه مع الناس.
Niestety lekarz przyjechał zbyt późno, ponieważ Sakra jest jak gdyby na południe od Kairu.
ماشي، قول له عمرو يديله، مش هقول لك لا، هو ده جاي الساعة 5 دلوقتي. قول له عمرو هيبقى شوف مين الواد حمزة، الواد الصغير، سامعك ولا لا؟
Bardzo ciężko tutaj dojechać. Bardzo trudno, z tego co się okazuje, zajęło mu to 4 godziny aż, w co troszeczkę mi się nie chce wierzyć.
Is this
Ale stało się tak, że przyjechał na godzinę czwartą zamiast na 11 i jak Państwo widzą, jest już ciemno na dworze. W związku z tym jest zupełnie niemożliwe wyłapać psy.
was bad, you know,
Zdążyliśmy zaszczepić i zbadać 3 psy dzisiaj.
it's okay, you do this, yeah? And you, I said
Natomiast jutro obiecał, że przyjedzie na godzinę 11, 3-4 godziny i kończymy te 15 psów oraz pobieramy wymazy, dlatego musimy to wszystko przełożyć na jutro.
I give you 500 and tomorrow at 11 we see each other. 11:00, please, because yes, because tomorrow. Nasza faktura za wszystkie szczepienia, za wszystkie wymazy, co do grosza wyliczona.
Na dzisiaj kończymy. Opuszczamy już schronisko, ale z powrotem wrócimy tu jutro. Czeka nas następny ciężki, ale i ciekawy dzień. Zapraszam więc na kolejny, trzeci i ostatni już odcinek z tej wyprawy. A teraz pozostaje nam jeszcze tylko dostać się z powrotem do Gizy. Ale jak widać, to wcale nie jest takie proste.
Za nami jest samochód, nie możemy cofnąć. Mamy pierwszeństwo i tutaj tak. Tu jest ziomek, tamten się nie może ruszyć, ten się nie może ruszyć.
A w naszym aucie właściwie Omara, bo to on nam go pożyczył. Nie ma świateł, nie działa klimatyzacja i do tego tylko jedno okno się otwiera, bo reszta zepsuta. Radio też nie działa.
I przebijamy się, uwaga.
Co jednak ważne, jest klakson. Tu wszyscy nadmiernie go używają.
الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما.